Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. No i mnie zasypało. Po prostu mnie zasypało. Zobaczcie. A ja myślałem, że śniegu nie będzie. <laughs> Co ja sobie myślałem? Przecież zima jest. Ale śniegu. No i co? No to jak tyle śniegu jest, to wiecie, co trzeba zrobić. Trzeba wziąć łopatę. Podjazdy, to wszystko. Trzeba tutaj ten śnieg trochę odgarnąć, tak? Ale szaleje oczywiście. Tam już pani sobie <laughs> odśnieża. Wspólnie będziemy odśnieżać. Patrzcie, ile tego śniegu jest. No trudno. To czas się zabrać do pracy. Ale ładnie jest. Zaśnieżone wszystko. A tu ja takie skarpy się porobiły, patrzcie, takie zaspy. O Jezus, idę tutaj zobaczyć. O, korek gdzieś mi wyleciał z mojej deszczówki. Ale to się znajdzie, zobaczcie. Bo tak wieje mocno. I tu nawiało, patrzcie, tak. Taką linię, to jest. O, jakie to głębokie jest. I dalej wieje. Dobra, ja się biorę. <laughs> Ja się biorę do roboty. Jeszcze raz was <laughs> bardzo serdecznie witam z tego zaśnieżonego Imielina. No i czas łopaty po prostu, po prostu i odśnieżyć. No bo nie będzie się dało ani wjechać, ani wyjechać, ani pochodzić, ani nic, także. A jest trochę tego odśnieżania. Ale we dwoje e, szybko to opanujemy. Ale jest fajnie. Ares będzie szaleństwo teraz miał. Patrzcie. O! No i już koniec <laughs> po robocie. Już tak zniszczył tą łopatę, że masakra po prostu. No i jak teraz? Jak ja mam teraz pracować, Ares? No jak mam pracować? <laughs> Co? Ty no szczekasz, nie pomagasz, Ares. Ale już, już prawie. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. I będzie okej. Chyba na przyszły rok, <laughs> na przyszłą zimę muszę sobie odśnieżarkę kupić. Ale ruch jest skazany, także jak na razie jeszcze póki będę mógł odśnieżać, to będę ręcznie odśnieżał. A już później jak mi będzie ciężko, to wtedy odśnieżarka. Jest przyjemnie, powiem wam. Ale szaleństwo oczywiście.
Cały czas szczeka, gryzie, przewraca łopaty. <laughs> No dobra, już nie szczekaj. Jest. Wszystko już jest ładnie zrobione. Pół godzinki, może nawet nie. Odśnieżone, można wyjeżdżać. Dobra, idę schować łopatę. Dobra, łopata schowana. O, kwiatki kwitną. <laughs> Jaki tu jest bajzel. Ja cię kręcę. Tak, moment, otworzę. Bo tak mi przyszło na myśl teraz. Bo tak mówiliście, jak dałem przykładowo sto złotych, to za piętnaście złotych ktoś chciał kupić. <laughs> Powiem tak. Nie bawię się już w ten internet, żeby, żeby sprzedawać przez internet. Chciałem, próbowałem. Wyszłem naprzeciw oczekiwaniom niektórym, ale po prostu się nie da, bo to jest niesamowite, co wyrabiają i piszą. No i ja wam pokażę, co mam jeszcze. Jedną rzecz. Ciekawe, co wy na to. Do... <coughs> Przepraszam. Do sprzedania. Yamaha sto dwadzieścia pięć. Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prawie jak nówka. Zobaczcie. Nic nie uszkodzona. Nawet nie poharatana. Tłumik jest inny tutaj. Jest cichsza, bo jest tłumik w ogóle inny tutaj. Ta Yamaszka. Piękna, zgrabna, sto dwadzieścia pięć, tak jak mówiłem, pojemność. Yy. No, tak wygląda. Coś pięknego na wiosnę jak znalazł. No i co wy na to? <laughs> Też za piętnaście złotych? Co? Jak myślicie? dwa tysiące dwudziesty pierwszy, rocznik, sto dwadzieścia pięć Yamaha. Oryginalna oczywiście. Papiery, wszystko jest, serwisy, cuda nie widzę. No, i no wsiadać i jechać. Nic nie trzeba robić przy niej. Nic. Tylko nalać paliwa, chociaż tam jakieś paliwo jest.
Czarna, piękna. Powiem wam piękności. No ciekawe, jaką byście dali cenę. Oczywiście film mi przerwało. <laughs> Zaś mam za mało pamięci. Za dużo nagrywam po prostu różnych rzeczy. Muszę to pokasować dzisiaj. Usiądę i pokasuję. Yy, no dobra, no to ciekawy jestem bardzo, ile byście dali za taką maszynę. Nie powiem wam ceny żadnej. Nic wam nie powiem na ten temat. <laughs> Nic, kompletnie nic, bo to nie ma sensu, naprawdę. Jak ktoś jest odpowiedni klient, to będzie wiedział, ile takie coś kosztuje. Dobra. A ja jadę teraz za Reskiem. Może do sklepu się, bo muszę sobie ogórki kupić tak kozackie. Po kozacku czy kozackie? Kozackie chyba tak to. Tak mi zasmakowały ostatnio, że no, taka piękna maszyna na sprzedaż, nie żartuję. Idę jeszcze za dom na chwilę. Jak to tu wygląda. Ale fajnie, czyściutko biało. A potem będzie zielono. Będzie super. Już niedaleko do wiosny, także. Ale ładnie. Ale ładnie jest. Żona bałwana lepi. <laughs> Ale zaraz rozwali go. Dobra, ulepimy razem tego bałwana. I lecimy. Także zostawię, zostanę maila. Zostawiam maila. Jak będzie ktoś zainteresowany, to podam więcej szczegółów. Trzeba korzystać, póki jest śnieg. Bo przyjdzie odwilż. <laughs> I znowu będzie szaro buro. Teraz jest pięknie.
No. To, co miałem odśnieżyć, to odśnieżyłem. Oczywiście nie sam, z żonką. A teraz jeszcze na spacerek. Troszkę pochodzić. Ale wiatr się zrywa, powiem wam. Trzeba będzie uciekać. No dobra, taki króciutki. Zobaczcie, jak ładny, taki króciutki odcinek. Jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja jeszcze się przejdę kawałek. Teraz jest czysto, śmieci nie widać. Życzę wam uśmiechu, zdrówka, <laughs> fajnych spacerków. Teraz jest biało, fajnie. Dzisiaj niedziela. Także trzeba uciekać do domku. Jakiś gorący rosół zjeść. <laughs> Kluchy. <laughs> Jakieś mięsko. Ciemny sos. O, to jest dobre jedzonko. <laughs> I ogórki. Byłem w sklepie akurat. To kupiłem. Kozackie. Super. Tak mi smakują, że cztery słoiki kupiłem. Będę musiał spróbować tej rece- receptury skądś dostać i zrobić swoje. <laughs> Dobra. To trzymajcie się. Ja jeszcze się nie widzicie, nawet nie przebrałem. <laughs> Jak po odśnieżaniu. Pojechałem od razu, nie przebierałem się. A po co w sumie? Do następnego, papa. Ares, chodź, bo wiatr się zrywa. Chodź. Śnieżny tygrys. Zobaczcie, jak wygląda. <laughs> Ares. A łapkę dasz? Dasz łapulę? <laughs> Nie, no bo ty teraz jesteś na spacerku. No to masz inne zadania <laughs> swoje.